Problemy z włosami obecnie są bardzo częste wśród moich i pacjentów innych lekarzy, tak jak widać tutaj na spotkaniu trychologicznym. Wiedza, którą trzeba posiadać, jest niezmiernie rozległa. Ginekologia, choroby jelit, choroby endokrynologiczne oraz właściwa ocena obrazu trychologicznego, czyli to, co widzimy, patrząc w powiększeniu na skórę. Niuanse sprawiają, że jesteśmy w stanie właściwie rozpoznać chorobę, która doprowadza do wypadania włosów, albo rozpoznać, jaki jest mechanizm wypadania włosów. Jeżeli nie interesowaliście się do tej pory trychologią, radzę zacząć. Jest to bardzo wielka, rozległa, wielodyscyplinarna dziedzina nauki, którą warto jest zgłębić dla naszych pacjentów, tak żebyśmy mogli im skutecznie pomagać nie tylko w chorobach, ale również dobrze wyglądać, tak żeby mieli ten atut, który zawsze nam towarzyszy, czyli piękne, zdrowe i gęste włosy.